Siema, jeszcze raz z tej strony Cytadela Niko. Dzisiaj postanowiłem zrobić taki krótki materiał, jak po prostu ćwiczyć, nie mając sprzętu w domu. Wystarczy wyjść na zewnątrz, wziąć jeden z takich kamoli. Proszę bardzo, różne wielkości mamy. Małe, duże, średnie. I jedziemy. Tak? Czyli tak, przysiad, yy, martwy ciąg, wiosłowanie, wyciskanie zza głowy, czy tam sprzed głowy. Yy, co jeszcze? Wykroki mogą być z dwoma kamieniami mniejszymi. Uginanie przedramion, czy jak to woli, na triceps zza głowy takie wyciskanie też może być. No i cóż, nie trzeba siłowni, parę pompek zrobić i, i do widzenia, tak? Pozdrawiam jeszcze raz z Bagrów, trzymajcie się w zdrowiu. Zachęcam do odwiedzenia kanału Cytadela Niko. Pozdrawiam, hej.